Za chwilę na Służewcu ostatni wyścig dla kusaków, więc gość nieprzypadkowy Taras Salivonchyk, nasz najlepszy powożący. Witaj, Taras.
Witam, witam.
No dzisiaj już pokazałeś, na co stać Annę Frączak-Saliwończyk i ciebie. Jastin Bonomo, który jest przez swoją żonę trenowany, przez ciebie powożony, wygrał w pięknym stylu i odnoszę wrażenie, że ten koń z każdym startem jest coraz lepszy.
Dokładnie. Na początku troszkę źle było, ale on przyjechał z Kijowa, to są inne warunki do biegania w ogóle. Ja uważam, że tam to jest inna dyscyplina. Tu trawa, dłuższe dystanse i powoli się zaklimatyzował się.
A tam na Ukrainie, w Kijowie, na jakiej nawierzchni kusaki biegają?
To jest piasek, taki żużel, takie twarde tory. Twarde tory typowo dla kusaków, to są tory. No.
Czy Jastina Bonomo możemy na dzisiaj uznać za faworyta na derby, dla czterolatków?
Myślę, że tak. Ja szykuję go na derby i będzie się starał wygrać. No.
Wyglądało w pewnym momencie, że ta Joy Diabome jest bardzo groźna. Wygrała dwa wyścigi, też ten ostatni, gdzie była zdyskwalifikowana, ale teraz jakby troszeczkę minimalnie obniżyła loty, a twój koń poszedł do przodu. Co powiesz o tej rywalce?
No ja znam taktykę Władka, znam tą kobylę. Dałem jemu, żeby pobiegł do przodu. Po prostu czekałem, póki ona osłabnie. No, mój koń na finiszu był szybszy i lepszy. No i tak wyszło. No, to znaczy do tego prowadziłem. No. Taka moja była strategia.
Za chwilę pobiegnie Galofon, który też jest trenowany przez twoją żonę. Dlaczego ty nie powozisz, a Wasyl Finczuk w tym przypadku?
No Wasyl Finczuk go trenuje, on ma innego właściciela, jest u właściciela, Wasyl na nim jeździ. No i Wasyl lubi go po prostu i jeździ na nim. No.
A jakie szanse tego konia w tej gonitwie, jaka forma?
No myślę, jak będzie trzecie, to będzie bardzo dobra dla niego lokata, bo tam są konie takie notowane, Hello Bill, Habanera, to są konie notowane pierwsze, drugie, no dla mnie. A jak będzie trzecie, даже czwarte, to będzie no, dla niego dobra pozycja.
Jak się z tobą rozmawia, to nie sposób nie porozmawiać o Factorielu. Najlepszy polski kusak od lat, znakomity koń. Powiedz, jak się czuje i jakie najbliższe plany dla niego.
Bardzo dobrze się czuje, on tą Warszawę bardzo dobrze zna i <laughs> na następny weekend on ma wyścig, będzie wyścig dla niego bardzo trudny, bo to jest 40 metrów będzie miał handicapu z tyłu od pierwszego i to jest będzie trudny. Ja myślę, że później będzie Sopot, ja bardziej go liczę na Sopot. No, to są dobre wyścigi, dobra atmosfera, dobry tor i w Sopocie Myślę, że tam bardziej no,
Czyli wróżysz, że w tym handicapie Factoriel może mieć troszkę problemów z wygraniem?
to znaczy ja nie będę chciał tak mocno naciskać. Zobaczę po całej starcie, jak to się odbędzie, jak w dystansie będzie się czuł, jak będzie możliwość, będzie chciał wygrać, ale jak widzę, bez presji. On musi sam to zrobić.
Macie znakomitego konia, który króluje tutaj w wyścigach kłusaków w Polsce, natomiast on za bardzo nie wyjeżdża za granicę. Z czego się to bierze? Nie chcecie spróbować gdzieś z końmi, nie wiem, czy w Niemczech, Skandynawii, we Francji?
No najbliższy tor, gdzie my jeździmy, to jest Berlin. Myślę, że tak, potrzebno z nim pojechać, spróbować, bo tutaj on już wszystko, co mógł, tak naprawdę wygrał. Może tam się bardziej, tam oczywiście mocniejsza konkurencja, o wiele mocniejsza i tam trzeba pojechać nie raz, a paru razy, żeby on też się zaklimatyzował się, tam inne warunki, to są sprinterskie gonitwy na 1900, no jest na 2500, ale myślę, że spróbujemy, ale najpierw w Polsce mamy program i na jesień, może pod koniec jesieni spróbujemy oczywiście. I Jastin Bono bardzo chętnie ja weźmie tego konia, bo też chcę zobaczyć jego możliwości z innymi końmi.
Jasne. Teraz mamy już sygnał, że komentatorzy są gotowi do przedstawienia koni, więc dziękuję i życzymy Factorielowi także sukcesów na torach międzynarodowych.
Dziękuję wszystkim, pozdrawiam.
Dziękujemy Państwu, że jesteście z nami i zapraszamy na nasz kanał YouTube Toru Służewiec. Tam znajdziecie analizy, wywiady i oczywiście relacje ze wszystkich wyścigów w Polsce.